Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zapraszam Was do drugiego odcinka z takiej mini serii, choć nie wiem, czy można to tak nazwać, bo bardzo rzadko, dopiero drugi raz coś takiego nagrywam. Jest to jednak seria z omówienia moich ankiet, mini badanek na Instagramie dotyczących jeździectwa, a raczej zjawisk bardziej około psychologicznych, które się w tym jeździectwie pojawiają. Jest to poniekąd połączenie moich dwóch zainteresowań. Oczywiście pamiętajcie, że te ankiety są <laughs> jak najbardziej amatorskie, to nie są żadne profesjonalne, poważne badania, ale mogą jakiś tam mały pogląd nam na tą sytuację dać, a na jaką konkretnie? No dzisiaj omówimy sobie presję dotyczącą modnego stroju, drogiego stroju i ogólnie wyposażenia jeździeckiego w stajni. Subskrybujcie kanał, zostawcie dzwoneczek, aby nic nie przegapić, a jeśli ten film Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. A teraz już porozmawiajmy sobie na ten całkiem niebanalny i również nieoczywisty, jak się później okaże, temat. Jeźdźcy odczuwają presję na temat stroju oraz sprzętu jeździeckiego w swoich stajniach. Mój pomysł na tę ankietę pojawił się w moim umyśle, kiedy zaczęłam zastanawiać się nad tym, jak dużą wagę aktualnie jeźdźcy przykładają do sprzętu. Chodzi tutaj zarówno o sprzęt dla konia, jak i dla jeźdźca. To zjawisko było powszechne, odkąd ja jeżdżę, czyli już od dobrych, powiedzmy nawet chyba 10 lat niedługo. Właśnie zdałam sobie sprawę z tego, ile lat jeżdżę. I tak jak kiedyś to zjawisko jak najbardziej funkcjonowało, jeźdźcy lubili od zawsze ładny, drogi sprzęt, tak wydaje mi się, że przeskok tego pożądanego sprzętu oraz pożądanego stroju jeździeckiego trochę zmienił się, jeśli chodzi o ceny. Jest coraz większa presja na coraz droższe produkty, co może wpływać na gorszą samoocenę, gorsze samopoczucie osób, które na taki sprzęt sobie pozwolić nie mogą. Tak dla przykładu, kiedyś najbardziej pożądane czapraki to były eskadrony, no zwykłe kotony. Jeżeli ktoś miał jakiegoś eskadrona squash, square, nie pamiętam jak to dokładnie się nazywało, splash, tak on się nazywał splash, albo eskadrona niciaka, no to już było naprawdę grubo. Aktualnie pożądane są dużo bardziej marki premium, jeśli można je tak określić. Dla porównania weźmy sobie tutaj czapraki PS of Sweden, które to już zaczynają się dopiero od granicy 300 zł wzwyż. Stąd właśnie mój pomysł na stworzenie tej ankiety dotyczącej tego, jak bardzo aktualnie jeźdźcy czują tą presję, żeby mieć drogie marki na sobie, żeby kupować drogi sprzęt, drogie ubrania jeździeckie. Bo moje doświadczenia moimi doświadczeniami, moje spojrzenie moim spojrzeniem, ale chciałam się dowiedzieć, jak to wygląda w rzeczywistości. Oczywiście na ograniczonej grupie ankietowanych, czyli mojej grupie obserwatorów na Instagramie. Ale najpierw odrobinę ją sobie sprecyzujemy, bo może być to istotne, jeśli chodzi o dalsze wyniki ankiety. 52% ankietowanych jeźdźców zadeklarowało, że jeździ lub stoi w stajni rekreacyjnej. 29% zadeklarowało, że stoi lub jeździ w stajni przydomowej, a reszta w stajniach, które określają jako sportowe. Oznacza to więc, że moja grupa w głównej mierze składa się raczej z jeźdźców czy to rekreacyjnych, czy to takich, którzy posiadają swojego jednego konia, raczej mniej wyczynowo, a bardziej dla przyjemności. Główne pytanie dotyczyło tego, czy jeźdźcy kiedykolwiek odczuli presję w sprawie tego, jak drogi lub jak dobry mają na sobie sprzęt albo ubranie. Ponad 50% ankietowanych nigdy nie odczuło w żadnym stopniu stajennej presji, aby ubierać się modnie i mieć drogi sprzęt. 33% odczuwało presję, ale tylko niewielką. Pozostali odczuwali dużą presję. Ale jak tą presję można interpretować? No, na różne sposoby. Na przykład na taki, że większość osób w danej stajni ubiera się w takie drogie ubrania, co sprawia, że ta osoba, która takich ubrań nie ma, odczuwa delikatny dyskomfort, no czuje się po prostu gorzej od grupy. Można to też interpretować w sposób bardziej dosłowny, czyli na przykład patrząc na jakieś docinki, których dana osoba doświadczyła, jeśli chodzi o swój strój albo sprzęt jeździecki. Jeśli chodzi o te docinki, to również zadałam pytanie dotyczące ich konkretnie, a dokładniej tego, czy osoby ankietowane kiedykolwiek doświadczyło jakichś konkretnych docinek, jeśli chodzi o ich strój lub sprzęt jeździecki w stajni. Okazuje się, że aż 22% ankietowanych doświadczyło takich docinek w całym swoim życiu chociaż raz. To może się wydawać, że jest to mniej niż połowa ankietowanych, jednak 22% to i tak jest całkiem spory odsetek. Żeby nie być gołosłownym, mi również zdarzało się niegdyś takie docinki usłyszeć, ale właśnie bardziej było to w tych dawnych latach. Co ciekawe, właśnie w tych latach, kiedy ten tańszy sprzęt był bardziej pożądany. Teraz, i zaznaczam, że jest to anegdotka, bardziej zauważam, że są hejtowane konkretne marki. Na przykład wyśmiewane jest to, gdy ktoś ma sprzęt jeździecki, dajmy na to z Decathlonu. Wyśmiewane są również niektóre konkretne marki, które nie zaliczają się do marek premium. Ten odsetek osób, które doświadczały docinek, jest przykry, bo to oznacza, że musiały się one czuć niekomfortowo przez to, że mają daną sytuację majątkową, przez to, że czują się gorzej i odstają od grupy. A zupełnie nie powinny się tak czuć, ponieważ każdy Powinien jeździć i być dumnym z takiego stroju oraz sprzętu, na jaki może sobie pozwolić, a najczęściej na jaki mogą sobie pozwolić rodzice danej osoby. Tym bardziej, że ten sprzęt w głównej mierze służy do nauki jazdy konnej, a dosyć rozsądnym podejściem jest to, aby nie kupować od samego początku najdroższego sprzętu, najdroższych ubrań. Wiadomo, chodzi o komfort i jeśli ktoś może sobie na to pozwolić, to jak najbardziej, ale patrząc na to całkowicie zdroworozsądkowo, to kupowanie taniego sprzętu z tanich sklepów, tanich firm jest jak najbardziej w porządku i wyśmiewanie takiego stanu rzeczy jest bardzo nietaktowne i w tej sytuacji to nie osoby wyśmiewane powinny się źle czuć z takim traktowaniem, ale niestety sytuacja wygląda jak wygląda. 25% odpowiedzi wskazywało na gorsze samopoczucie i dyskomfort, gdy nie mają na sobie w stajni fajnego ubrania i drogiego sprzętu. Oznacza to, że 1/4 ankietowanych nie może w pełni komfortowo czuć się, jeżeli nie ma na sobie danej marki, danego sprzętu, co można poprowadzić dalej, nie mogą czuć się komfortowo, będąc po prostu sobą, co również jest przykrą obserwacją. Zastanawiałam się, czy tylko ja w ostatnich latach zauważyłam tą tendencję wzrostową, jeśli chodzi o zainteresowanie i stawianie na jakość i cenę oraz luksusowość sprzętu jeździeckiego w stajni. Okazało się, że większość, bo 80% osób ankietowanych zauważyła w ostatnich latach wzrost zainteresowania wyglądem i marką sprzętu wśród jeźdźców. Trzy najczęściej wymieniane przyczyny to social media i influencerzy, co oczywiście jest myśleniem bardzo logicznym, patrząc na to, że w dawnych latach influencerów za bardzo nie było. Teraz wystrzelili na wyżyny popularności, promując ciągle nowe marki, nowy sprzęt, nowe produkty, więc oczywistym jest to, że jeźdźcy, którzy obserwują tych influencerów, obserwują social media i chcą być na bieżąco, będą widzieli, na co jest popyt, co jest pożądane i również tego pożądać będą. Często wymieniane przyczyny to również wzrost popularności jeździectwa i coraz większy konsumpcjonizm. Nad czym również nie możemy przejść obojętnie, bo faktycznie jeździectwo staje się w ostatnim czasie coraz bardziej popularne, buduje się i otwiera się coraz więcej nowych ośrodków jeździeckich i dostęp do jeździectwa staje się coraz bardziej powszechny, również patrząc na to, że zarobki ludzi stają się większe. Coraz więcej ludzi jest w stanie pozwolić sobie na to, aby jeździć bądź opłacić swojemu dziecku jazdę konną, co również wiąże się z tym coraz większym konsumpcjonizmem, który nie tylko objawia się w jeździectwie, ale również na całym świecie. Ale zadałam również pytanie z drugiej strony. Jak często zwracasz uwagę w negatywnym kontekście na czyjś strój w stajni? Większość ankietowanych stwierdziło, że nigdy nie zwraca uwagi w negatywnym kontekście na strój i sprzęt innych osób w stajni.
27% odpowiedziało, że zwraca uwagę tylko gdy sprzęt jest brudny, zniszczony, a pozostali zaznaczyli opcję tak, zazwyczaj zwracam uwagę. Co z tego może wynikać? Patrząc na to, jak wiele osób nie zwraca uwagi na czyjś strój, ewentualnie jeśli jest on brudny bądź zaniedbany, a ile osób odczuwa ten dyskomfort bądź presję w kwestii stroju, można wysnuć taki wniosek zgodny z teoriami psychologicznymi, że bardzo często jest tak, iż siebie postrzegamy zdecydowanie gorzej niż postrzegają nas inni. Może być to więc pocieszające, że to, co dla nas może być dyskomfortowe i wydawać nam się, że u innych ludzi może budzić odrzucenie, sprawiać, że będą patrzeć krzywo, śmiać się z nas, tak naprawdę w większości innych osób to po prostu nie obchodzi. Nie zwracają uwagi na sprzęt. I często też w stajni nie specjalnie zwracają uwagę na to, aby ubrać się ładnie, więc pamiętajcie, że bardzo często jest tak, że uważamy, że inni oceniają nas dużo gorzej niż jest tak w rzeczywistości. Podsumowując, wyniki nie były w 100% jednoznaczne. Odpowiedzi nie wskazywały na to, że większość osób źle się czuje w związku z tą presją, odczuwa tą presję, bądź kiedyś odczuwało docinek. Jednak całkiem spory procent takich docinek czy presji doświadczyło. Wyniki ankiety udowadniają jednak, że ten problem faktycznie istnieje i nie jest to problem tak częsty i powszechny, jak mi się na początku wydawało, ale istnieje on i może wpływać negatywnie na samopoczucie i samoocenę osób, które go doświadczają. Czy coś można z tym zrobić, tak słowem końcowym? Wydaje mi się, że przede wszystkim powinniśmy zwracać uwagę, jeśli zobaczymy, zauważymy, że ktoś wyśmiewa osoby, które mają inny strój, niezbyt modny, nie za drogi, może czasem nawet trochę zniszczony, używany, aby takie zachowanie nie było uznawane za coś fajnego, coś, za czym powinno się podążać. Warto takiej osobie zwrócić kulturalnie uwagę, że tańszy strój jeździecki, tańszy sprzęt nie jest żadnym powodem do wstydu, o ile oczywiście nikogo on nie krzywdzi, na przykład jeśli nie zakładamy koniowi niedopasowanego, najtańszego siodła używanego. Ale zupełnie o takich przypadkach dzisiaj nie mówimy. Jestem ciekawa, czy Wy kiedyś odczuwaliście presję dotyczącą stroju lub sprzętu w stajni, czy doświadczyliście jakiś docinek w tej kwestii? Oczywiście sekcja komentarzy jest Wasza i bardzo dziękuję za wszelkie zaangażowanie i dziękuję też za oglądanie. Pamiętajcie, że na dole w opisie znajdziecie wszystkie moje kody rabatowe do sklepów oraz usług jeździeckich. Jeszcze raz zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka i łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodobał, i zapraszam na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!